Fińskie linie lotnicze Finnair zainaugurowały w piątek 13 kwietnia regularne połączenie lotnicze łączące Kraków ze stolicą Finlandii Helsinkami. To pierwsze bezpośrednie połączenie z krakowskich Balic do stolicy Finlandii. Polska to bardzo atrakcyjny kierunek dla Finów, a szczególnie Kraków, który postrzegany jest jako nad wyraz atrakcyjne miasto kultury, jak i dobrej zabawy. Kraków przyciąga także fińskie firmy do inwestowania w tym regionie. Do tej pory z Helsinek do Krakowa dotrzeć można było wyłącznie z przesiadką w Warszawie. Od ostatniego piątku możliwe są rejsy bezpośrednio do Krakowa. Linia Finnair operuje na nowej trasie dwa razy w tygodniu, w czwartki i niedzielę. Wiceprezydent linii lotniczej Finnair, Henrik Arle, przyznaje, iż częstotliwość lotów na tej trasie z pewnością zostanie zwiększona.
Krakova on tällä hetkellä voittopuolisesti turistikohde ja uusi kohde, jolloin me aloitamme ehkä vähän varovasti, mutta kuitenkin niin, että on mahdollisuus.
Kraków to nowy, bardziej turystyczny kierunek dla Finów. Może zbyt ostrożnie podchodziliśmy do ilości rejsów na tym kierunku, ale na pewno to połączenie będzie rozwijane. Mimo iż przewoźnik planuje operować na tej trasie 74-miejscowym Embraerem 170, pierwszy lot realizowany był samolotem typu MD-83, który w inauguracyjnym rejsie przywiózł do Krakowa komplet 160 pasażerów. Zadowolenia z nowego połączenia nie krył także prezes Międzynarodowego Portu Lotniczego Kraków-Balice, Kamil Kamiński.
Chciałbym wyrazić wielkie zadowolenie. Każdy nowy przewoźnik jest dla nas jako portu lotniczego wielką radością, a szczególnie te kierunki skandynawskie, które nie były dotychczas bardzo eksploatowane, a jak widać zapotrzebowanie na to jest wielkie, bo pierwszy rejs i stuprocentowe obłożenie samolotu to jest bardzo dobry prognostyk i oby tak dalej.
Założony w 1923 roku Finnair jest jedną z najstarszych linii lotniczych na świecie. Fiński przewoźnik posiada w swojej flocie 60 samolotów i prowadzi regularne rejsy do 55 międzynarodowych destynacji. Nowe rejsy do Krakowa, jak i zwiększona liczba rejsów do Warszawy tworzą dobre połączenie między Polską a Azją, do której Finnair w ostatnich latach zwiększył liczbę rejsów.
Aasian liikenne on tällä hetkellä noin 25% meidän kokonaisliikevaihdosta, mutta se on selvästi nopeimmin kasvava osa meidän verkostoa.
W tej chwili Azja stanowi 1/4 naszych obrotów. Jest to jednak wyraźnie kierunek, który rozwija się najszybciej. Już od czerwca Finnair rozpoczyna loty do Nagoi, od listopada do Delhi w Indiach i za rok do Kuala Lumpur w Malezji. Trasa przez Helsinki jest najszybszym połączeniem między wieloma miastami Europy i Azji. Do grona tych miast dołączył teraz Kraków. Na szerszą rozmowę z wiceprezydentem Finnaira Henrikiem Arle zapraszamy już wkrótce w Gościu Pasażera.